Transparenty przygotowane przez rodziców i dyrektorów szkół przeciwko ich likwidacji, które pojawiły się na słynnej już lutowej sesji Rady Miejskiej, na razie nie będą potrzebne. Przyjęty właśnie przez Radę nowy program działań oświatowych na lata 2012-2016 nie zakłada likwidacji żadnej ze szkół, co nie oznacza jednak, że nie będzie zmian. Placówki generują bowiem coraz wyższe koszty, a te trzeba będzie obniżać.
Koszty dodatkowe, które już prawie sięgają 3 milionów złotych, generują nie tylko szkoły wiejskie, ale również szkoły miejskie. Jedyna szkoła, która tutaj wychodzi na plus, to jest szkoła podstawowa numer 5, w związku z czym wszystkie działania, które w programie zostały ujęte, dotyczą całej sieci szkół. Pomimo tego, że sieć szkół nie zmieni się, prowadzonych przez gminę Wieluń, to jednak ten brak równowagi pomiędzy wielkością subwencji, którą otrzymujemy, a kosztami funkcjonowania placówek, no, powoduje konieczność podejmowania działań, które będą prowadziły do pewnych oszczędności.
Zorganizowana m.in. w tej sprawie konferencja prasowa władz miasta dowodzi jednego: szkoły muszą ostro zacisnąć pasa. Mimo wszystko nie obędzie się jednak bez zmian w systemie ich funkcjonowania.
Te działania obejmą przede wszystkim zwiększanie liczebności uczniów w oddziałach, ponieważ nie wszystkie klasy mają ten poziom uczniów, które mogłyby jeszcze przyjąć. W niektórych jest po 20 kilka osób, a w niektórych jest poniżej 20. W związku z czym no, tutaj moglibyśmy te oszczędności poczynić, wyrównując liczebność klas. Łączenie w szkołach wiejskich klas w jeden oddział, tutaj klasy pierwsze z trzecimi, czwarte z piątymi.
Ratusz przyjrzy się ponadto tzw. nauczycielskim urlopom dla poratowania zdrowia. Do niezbędnego minimum ograniczone zostaną bieżące wydatki szkół i przedszkoli oraz inwestycje w szkolną infrastrukturę. Oraz tam, gdzie to będzie zasadne, ograniczone zostaną etaty pedagogów szkolnych i bibliotecznych, których w niektórych placówkach jest po prostu za dużo. Wreszcie podwyższone będą opłaty za wynajem szkolnych pomieszczeń. To ma przynieść wymierne oszczędności. Jak duże?
Szacujemy, że te działania powinny nam przynieść oszczędności około miliona. Oczywiście w pierwszym roku, wiadomo, że po połowie tego roku jeszcze nie będziemy mieć żadnych oszczędności, bo obowiązuje nas stara organizacja, bo rok szkolny nie pokrywa się z rokiem kalendarzowym i budżetowym. Natomiast w kolejnym roku no już będzie to widać. Niestety będziemy musieli od tych korzyści i oszczędności odliczyć koszty odpraw ewentualnych dla nauczycieli, którzy po prostu będą musieli się pożegnać z nami.
Jeżdżąc po szkołach wiejskich, Patrzę i analizuję, skoro dodatek mieszkaniowy, dodatek wiejski, może w latach 80. było ok. Niewielu nauczycieli decydowało się na to, żeby pracować na wsi, bo było tak czy inaczej. Dzisiaj ja pytam się i związków zawodowych, a gdzie jest ta solidarność, kiedy w szkole wiejskiej uczymy 7, 10, 15 dzieci, a nasze koleżanki, koledzy, też nauczyciele, po tych samych dyplomach, po tych samych uczelniach uczą 30, 28 osobowe klasy. Gdzie jest ta solidarność? Ty jeszcze dostajesz dodatek mieszkaniowy, dostajesz dodatek wiejski, masz komfort uczenia.